I tak to się prezentuje. Szybki wypad na wodę PZW na kilka godzin. Jeden zestaw to d-rig z tonącą dwudziestką Cornflash Final. Drugi zestaw to Ronnie Rig z pop-upem 15 mm, również Cornflash. I nęcenie punktowe, czyli takie oto woreczki PVA. A do zrobienia takiego miksu użyłem pelet 2 mm Cornflash, kulki Cornflash Premium 18 mm, skruszone w ten sposób. Do tego Method Mix, wszystko zalane boosterem Cornflash. Taki miks powstał i to wszystko poszło do wody. Zestawy w wodzie i czekam na jakieś branie. Mam nadzieję, że uda coś się złowić. To tylko 3 godziny karpiowania. Ojejku. Piję sobie kawkę. Zestaw prawy, czyli d-rig z tym woreczkiem PVA, co pokazywałem. Zrobił branie. Szybki odjazd. Hanger się zatrzymał pod sygnalizatorem. Nie wiem, czy udało mi się to nagrać, bo po prostu aż rzuciłem kawę. Spójrz. Tam leży kubek z kawą, ale mi się ręce trzęsą. I jest. I jest Azjata. Nie jest może jakichś gigantycznych rozmiarów, ale jak na półtorej godziny z cornflashem, piękna sprawa. Dobra, szybko go ogarniam. Tak na szybciutko. Amur jest na macie, już wyciąłem go z podbieraka, haczyk wypiąłem. Trzeba szybko działać przy amurach, ale niesamowicie się cieszę. Zestaw półtorej godziny w wodzie. D-rig, tonąca dwudziestka, Cornflash, Final z woreczkiem PVA i taki amurek zrobił mi dzień niesamowicie, naprawdę. Jeszcze szybkie zdjęcie i wypuszczam rybę do wody. Rewelacja. Amurek z PZW. Misja PZW cały czas trwa. Szybkie foto i wypuszczam.
Tak wygląda przypon, na który wziął amur. Ja go zmieniłem na nowy, już jest woreczek PVA i na pętli D Cornflash 20 w wersji Final. Zestaw wrzucam do wody, bo mam jeszcze godzinkę do posiedzenia tutaj nad wodą i się zwijam. I tak na zakończenie, sprzęt już jest zwinięty, ja już zabieram się do domu. Nad wodą byłem prawie 4 godzinki, zostałem trochę dłużej, myślałem, że jeszcze uda się wypracować jakieś branie, ale wszystko się skończyło na tym jednym braniu, na tym amurku i tak jestem bardzo zadowolony, ponieważ taktyka, którą sobie wymyśliłem jadąc nad wodę, spisała się w 100% i Cornflash od RKBaits zrobił robotę. Widzimy się w internetach, trzymajcie się.